Dzisiaj zbieramy plony, ale to będą plony w postaci naszych doświadczeń i obserwacji. W myśl zasady ciągłego doskonalenia, czyli continuous improvement. To zasada może trochę obco brzmiąca, ale każdy z nas ją zna. Oznacza ciągłe doskonalenie, nie skupianie się na jakichś wielkich rewolucyjnych działaniach, tylko na poprawie czegoś, na doskonaleniu w małych obszarach, drobnymi krokami. Można to inaczej powiedzieć, rób tak, rób dzisiaj lepiej, aniżeli zrobiłeś coś wczoraj, a jutro postaraj się zrobić to lepiej niż dzisiaj. Ciągłe doskonalenie jest jak nauka języka obcego. Żebyśmy mogli zacząć mówić w tym języku, musimy wykonywać te drobne kroki, czyli musimy uczyć się słówek, zdań i ciągle musimy to doskonalić. Więc chodźmy do grządek, omówimy sobie udoskonalenia, jakieś wnioski po kolei. Zaczniemy od hoteliku dla owadów. Zobaczcie, że tutaj mimo tego, że mamy już koniec, samą końcówkę września, wszystko dalej mocno rośnie. Nawet teraz fajniej. Nie ma już tylu ślimaków. Co my tu mamy, jeżeli chodzi o hotelik dla owadów? Zrobiliśmy ten hotelik, żeby przyciągnąć tutaj owady zapylające, ale tutaj praktycznie rzecz biorąc ten hotelik jest w ogóle niezamieszkały. Dlatego, że wszystkie zapylacze były skoncentrowane wokół roślin zapylających, czyli tam, gdzie były żmijowce, gdzie były kleome, czy tam jeżówki. Czyli to, co musimy zrobić tutaj, poprawić w przyszłym roku, żeby przyciągnąć zapylacze, musimy po prostu obsadzić je wokół, hotelik wokół roślinami zwabiającymi zapylacze. I tutaj z tyłu, nie wiem, czy to będzie widać, jak Krzysiu byś pokazał, tam z tyłu już posadziliśmy nawłoć. Można jeszcze będzie dosadzić werbenę. W ogóle chcemy postawić w przyszłym roku na właśnie takie dziko rosnące, piękne kwiaty. Czyli tu udoskonaleniem jest posadzenie zapylaczy, roślin, kwiatów.
Druga rzecz to jest słoma. Tutaj na tej słomie rosły pomidory, kwiaty, truskawki, poziomki. Truskawki były dosyć marne, natomiast poziomki, zobaczcie, ile ich jest jeszcze teraz. Widać, że poziomki bardzo dobrze się tutaj czują. Piękna, na pewno bardzo pyszna poziomka. To, jaki błąd, uważaj, żebyś nie nadepnął na tą malutką dynię. To, jaki błąd tutaj popełniliśmy, to zbyt świeżą słomę postawiliśmy tu w tym miejscu i ona dopiero się kompostowała. Więc tutaj jest usprawnienie i wniosek taki, że słoma musi być bardziej przekompostowana. Ta już roczna jest dobra. Ona się już zapada, już jest taka miękka, cała jest wilgotna, więc myślę, że w przyszłym roku świetnie się sprawdzi. Udoskonalenie? Lepiej przekompostowaną słomę używamy, żeby sadzić rośliny. Rośliny się tu dobrze czują, ale muszą mieć dobre środowisko. Grządki teraz. Grządki. Weźmy sobie gildię. Tutaj, jak te osoby, które oglądają nasze filmiki, wiedzą, tutaj były kukurydze jako tyczki do fasoli piennej, dynie i kleomę. Wnioski, jakie tutaj mamy i co możemy udoskonalić na przyszły rok. Na pewno posadziłam te rośliny za gęsto. Nie wiedziałam, jak one będą wschodzić, wzeszły wszystkie, więc fasola była bardzo długo przyćmiona. Przeszły wszelkie oczekiwania kleome, to są prawie że drzewa, więc one też zabierały i światło, i możliwość wzrostu innym roślinom. Także fasola wystartowała dopiero wtedy, kiedy nie było już kukurydzy i poobcinałam solidnie kleomę. Podobnie jest z dynią. Fasola teraz rodzi, dynia nie wiem, czy zdąży, więc na pewno trzeba sadzić te rośliny rzadziej. To jest jedno udoskonalenie. Drugie udoskonalenie jest takie, że my nie jesteśmy fanami kukurydzy, a zobaczcie, jakie tutaj piękne, teraz już są poobrywane, ale jakie tutaj urosły słoneczniki. Słonecznik lubimy, w związku z tym w przyszłym roku zamiast kukurydzy tyczkami do fasoli będą słoneczniki. Kolejna grządka to jest ta grządka tak zwana buraczana, bo tu były buraki.
Siałam tutaj buraki, takie bulwiaste i buraki ozdobne metodą rzutu, czyli po prostu wszystkie pomieszane nasiona i rzucałam je na tę grządkę bez przykrywania ziemią. Wszystko pięknie wzeszło, ale wzeszło bardzo, bardzo gęsto i w związku z tym było bardzo dużo roślinek do pikowania i w sumie zamiast na jednej grządce to mieliśmy buraków na trzech grządkach. Okej, lubimy buraki, więc to nie był żaden problem. Natomiast na pewno udoskonaleniem jest to, żeby nie siać tego, czego nie jemy, czyli buraków ozdobnych, bo one znowu zabierały miejsce, wszystkie składniki odżywcze pożądanym przez nas roślinom, czyli musimy bardziej, usprawnieniem jest to, że musimy bardziej przemyśleć to, co po prostu siejemy i siać tylko to, co jemy i planować to już teraz. Dzisiaj w tej grządce jest już, zobaczcie, jaki ładny poplon. Tam ścięłam poplon, ale nie do końca, bo chciałam właśnie pokazać, że poplon jest bardzo dobrą ściółką, więc taka grządka będzie okryta do wiosny, potem to zetnę. Absolutnym odkryciem też okazało się sadzenie roślin, które jemy, z roślinami ozdobnymi, z kwiatami. Raz, że zaprasza to owady zapylające, a dwa, że wygląda to naprawdę pięknie, bo tutaj wyobraźcie sobie tylko, jak to pięknie wyglądało. Buraki, te mocno zielone, czerwonawe łodygi buraków i w tym były właśnie te piękne, kolorowe kwiaty. Nasturcja jest absolutnym, absolutnym odkryciem, czyli usprawnienie, przemyśleć bardziej, co się je. Jesteśmy teraz przy grządce, w której rosły portulaka, kapusty, kalarepy, jarmuż. Teraz jest posadzony szczaw i fasola. Jakie tutaj mamy wnioski? Super plon portulaki, kapusta na pewno do poprawy, bo od razu kapustę trzeba prowadzić pod osłoną, czyli pod tą z taką specjalną drobną siateczką. Mieliśmy problem z bielinkiem kapustnikiem, więc trzeba to następnego razu poprawić. Kapusty czerwone posadziłam zbyt gęsto, ale kupiłam je jako rozsady czerwonej kalarepy, więc myślałam, że to jest kalarepa. Więc też jest taki wniosek, że lepiej o te rozsady trzeba zadbać. Kalarepka wyszła super, więc następnego roku też posieję więcej kalarepki. To, co mnie zaskoczyło, to to, jak pięknie właśnie tą jesienią rośliny rosną. Już nie ma tylu szkodników, więc fasolka naprawdę bardzo fajnie jeszcze rośnie, szczaw, szpinak, marchewka, mnóstwo jeszcze jest tutaj do zebrania.
Na przyszły rok udoskonalenie jest takie, że kapusty trzeba prowadzić pod siatką. Lepsze musi być rozpoznanie kupowanych rozsad. Jeżeli już kupować rozsady, to ze sprawdzonego źródła, na przykład z gospodarstwa u Wagnera. Też trzeba poprawić jarmuż, bo jarmuż też nic z niego nie wyszło. I praca lepsza z rozsadami, bo wszystkie rozsady własne kapustnych nam padły i w ogóle nie można było z nich skorzystać, trzeba było kupować. Dlaczego tak się stało? Nie wiem, tutaj będzie potrzebna konsultacja. Przechodzimy teraz do kolejnej grządki. Tutaj w tej grządce rosła cukinia i żmijowce. Teraz mamy tutaj kapustę pak choi, szczaw, szpinak i zobaczcie, jak się wysiały żmijowce. Ile ich jest, jak one pięknie porastają tutaj tę ziemię. Wydaje mi się, że one nie zdążą mocniej urósł, a już na pewno nie zdążą zakwitnąć, ale naprawdę jest to roślina, która jest odkryciem. Więc co tutaj mieliśmy? Więc tu były cukinie i żmijowce, to było bardzo dobre połączenie. Cukinie były zdrowe, było ich dużo, żmijowce pięknie, cały czas kwitły i zwabiały do kwiatków cukinii zapylacze. W zasadzie jeżeli chodzi o tę grządkę, to tu jest brak jakichkolwiek usprawnień, wszystko jest ok. Teraz ta grządka, tutaj mieliśmy buraki, rzodkiewkę, marchew, okrę. Teraz jeszcze jest marchewka, jeszcze jest posadzony szpinak. Cały czas robimy szpinak na przetwory, podobnie jeżeli chodzi o szczaw. Jest też posadzony szczypiorek, no i oczywiście rosną tutaj kwiaty. Był tutaj też na tej grządce bardzo dobry plon. Marchew zachwycała. O burakach to już w ogóle nie wspomnę. Miałam takie przekonanie, żeby nie sadzić warzyw na tak zwaną włoszczyznę, ale na pewno to będzie trzeba zrobić na przyszły rok. Więc tu, jeżeli chodzi o tę grządkę, takie udoskonalenie, że mniej buraków, ale nadprodukcja wynikła z tego, że po prostu było tyle sadzoneczek. Więcej trzeba posadzić marchwi, porów, pietruszki, naturalnie może nie w jednej grządce. No i to, co wspominałam, okra, dla niej jest za zimno. Zobaczcie, dopiero teraz ona zaczyna mieć te pierwsze piękne kwiaty. Jeżeli będą jakieś ciepłe dni, no to te kwiaty mają szansę się jeszcze rozwinąć, ale nie sądzę, żeby było na tyle ciepło, żeby okra jeszcze zdążyła wydać jakieś owoce. Teraz przechodzimy do tych grządek.
Po drugiej stronie tutaj mieliśmy sałatę, koper, cebulę, czosnek, rzodkiewkę. Teraz jeszcze rośnie szczaw, pietruszka dopiero wystartowała, bo była też przyćmiona innymi roślinami. Sałaty tutaj się najedliśmy za wszystkie czasy i był naprawdę dobry plon. Zdrowe, piękne główki sałat cały czas, całe lato robiłam swoje własne rozsady i tutaj sadziłam. Ale ta grządka nie została wykorzystana optymalnie, jeżeli chodzi o wykorzystanie miejsca, dlatego też będę musiała na przyszły rok bardziej przemyśleć, co tu siać jedno po drugim, tak żeby to miejsce było optymalnie wykorzystane. Więc to jest udoskonalenie, jeżeli chodzi o tę grządkę. Tutaj mieliśmy seler naciowy, pomidory, nasturcje, sałaty, pasternak i por. Seler naciowy wyrósł pięknie, teraz on wygląda dosyć żałośnie. Był piękny tyle, że my po prostu selera naciowego nie jemy, więc trzeba go pominąć. Pomidory kupiliśmy jakieś przypadkowe, 3 rozsady, więc one tak średnio rosły. Zostały też wsadzone późno, lepsze rozsady pomidorów mieliśmy przy domu. Nasturcja piękna, dużo owoców, nasturcję mamy w wielu miejscach na działce. Wykorzystywaliśmy kwiaty, liście do sałatki. Teraz zbieramy owoce nasturcji i systematycznie wkładam te nasiona nasturcji do słoiczków. Pasternak. Zupełnie zapomniałam, że go posadziłam. W zasadzie teraz chyba zostały tu 3 czy 4 sztuki. Nie znałam tej rośliny wcześniej, więc najprawdopodobniej było tak, że wzeszła, ale ja wyrwałam to po prostu na ściółkę. Por tutaj też bardzo dobrze rósł w tej grządce i trzeba go posadzić więcej. Udoskonaleniem, jeżeli chodzi o tę grządkę, jest przede wszystkim to, żeby nie sadzić tego, czego nie jemy, czego nie lubimy, czyli na przykład tego selera naciowego. Trzeba dopracować pomidory, no i przede wszystkim zapisywać to, co się sadzi, bo wydaje się w momencie, kiedy to robisz, że będziesz pamiętać, ale potem po prostu zapominasz. Teraz te 3 grządki, na których rosły ogórki z dodatkami, ich już naturalnie nie ma. Zrobiliśmy ze swoich ogórków 141 słoiczków litrowych na zimę. Te ogórki rosły w uprawie pionowej i był tutaj nieprawdopodobny gąszcz tych roślin i rzeczywiście pięknie się to sprawdziło. One rosły blisko, były dwumetrowe, także musieliśmy dorabiać to rusztowanie. Ale pod koniec ogórki zostały zaatakowane przez mączniaka, więc musieliśmy też je wyrwać. Chcieliśmy dojść do 200 słoików, ale zrobiliśmy tylko 141.
To też musimy dopracować, żeby stosować naturalne opryski systematycznie. W każdej tej grządce razem z ogórkami rosły dodatkowe rośliny, to znaczy selery i pory, i to się nie sprawdziło, dlatego że te rośliny zostały przyćmione przez ogórki. Jeżeli chodzi o pory, to dodatkowo jeszcze był taki z nimi problem, że nie przebiły się przez warstwę kartonu i były takie powykrzywiane. O tym po prostu zapomniałam, bo pod grubą warstwą ściółki i ziemi kompostowej była gruba warstwa kartonów i one musiały się po prostu nie rozłożyć, dlatego pory napotykały na ten opór, no i się wykrzywiały. Co teraz tutaj mamy? Jakie udoskonalenie? Przede wszystkim takie, żeby nie sadzić niczego z ogórkami, pory, selery, żeby rosły osobno. Zobaczcie, tutaj cała ta grządka była dookoła obsiana selerami. Zostały tylko te, no i tutaj zobaczcie, wielkie są te selery. Niestety jest ich tylko 5, było posadzonych ze 30. Czyli nie sadzić, to jest udoskonalenie, nie mieszać z ogórkami nic, bo ogórki wszystko przyćmią. I drugie udoskonalenie jest takie, że musimy lepiej opracować sposób naturalnych oprysków roślin od momentu, od kiedy po prostu wzrastają. To, co na pewno warto jest sadzić z innymi roślinami, również z ogórkami, to są kwiaty, tak? I te kwiaty będziemy we wszystkich grządkach i w większej ilości w przyszłym roku sadzić. Ok, i w tej ostatniej grządce tutaj rósł groszek i fasola. Zrobiliśmy taki stelaż do fasoli, ale potem ostatecznie ta fasola tyczna była kierowana na tę drabinę i to się też nie sprawdziło, dlatego że te wszystkie rośliny, które były bardzo bujne, spotkały się w tym jednym miejscu na drabinie i po prostu zrobiła się jedna wielka plątanina, uniemożliwiająca dobry rozwój tych roślin. Groszek natomiast super się sprawdził, teraz jest posiany tutaj poplon. Nasturcję jeszcze, pokażę Wam nasturcję. Tutaj w wielu różnych miejscach one są posadzone. O, to są owoce nasturcji. Możecie sobie też zobaczyć na naszym kanale filmik, w jaki sposób właśnie te owoce nasturcji się marynuje. O, takie trzeba zbierać, więc tutaj jest nasturcja. Tu mamy nasturcję. Piękne kolory. Pięknie to wygląda. Zdobi, okrywa ziemię.
Na grządkach są nasturcje, tam są pod płotem nasturcje, jak widać. Tutaj też przebijają nasturcje. No i tu mamy nasturcję w tej grządce. Teraz jeszcze czekamy na dynię. Mamy dużo plonów, zarówno jeżeli chodzi o przetwory, o to, co będziemy wykorzystywać zimą, jak i też jeżeli chodzi o nasze doświadczenia. Ten rok był dla nas rokiem niespodzianek, ponieważ pierwszy raz w ten sposób uprawiamy działkę zgodnie z zasadami permakultury. Przerosły plony nasze oczekiwania. Zresztą nie tylko plony w postaci warzyw czy owoców, ale również, <laughs> można by powiedzieć, walor estetyczny był zaskakujący. Walor estetyczny wynikający z tego, że właśnie w grządkach między roślinami kwitły kwiaty, co zresztą i teraz ma miejsce. Coś pięknego.